Cześć, z tej strony zaraz Muszkin. Dzisiaj będziemy mówić o bardzo gorącym po prostu temacie. Będziemy mówić o panu K. Chyba nie muszę mówić, o kogo chodzi. Dzisiaj zjemy sobie śniadanie, najważniejszy odcinek dnia. I zaraz powiem, co będziemy robić. W dzisiejszym odcinku pojedziemy sobie na naszą górę dokończyć nasz dom. Ale najpierw potrzebujemy materiałów. Teraz sobie te materiały zbierzemy. Oczywiście nie, nie będziemy jeździć karawanem. Wyruszymy samochód, którym nie jeździłem długi, długi czas. Mianowicie tego vana, oczywiście na starych jeszcze tablicach. I nim będziemy sobie dzisiaj pracować. Oczywiście to drzewo sobie zostawimy, bo nawet daje klimat. Natomiast jeśli chodzi o resztę, to musimy to ściąć. I to sobie, moi drodzy, zetniemy. Zaraz pokażę, po co to jest. Czego tak, a nie inaczej. A najlepsze to chyba będą te drzewa w ogóle, te, te brzozy. I brzozy sobie teraz utniemy. Wytniemy zwał jak zwał. I zaraz pojedziemy do pewne ciekawe miejsca, oczywiście naszym vanem, tak, vanem będziemy dzisiaj ruszać. Jeśli chodzi o brzuski, to sobie sprzątniemy na naszą, yy, pod naszą górkę. I oczywiście tam będziemy coś tam budować. I zobaczymy, co tu będziemy po prostu robić. Zobaczymy. Ale dzisiaj pewnie już wiem po co. Wiem, po co tutaj przyszliście. Bo jak wiecie, nasz kochany Jareczek z naszego kochanego spisu zna- rozwiązał zagadkę, dlaczego kobiety nie chcą zakładać w Polsce rodzin i dlaczego nie chcą mieć dzieci. A nie, nie ten, co oni nie chcą, to po prostu nie mają dzieci. Ja wam powiem dlaczego. Nie dlaczego, że chcą się kształcić, że feministki. Nie. Że po prostu nie mogą mieć dzieci, bo są bezpłodne. Tak. Tak powiedział nasz kochany Jareczek. Oczywiście chodzi o pana Kaczyńskiego. Tak, nie boję się mówić o panu Kaczyńskim. Uważam, że to nie jest P O, żeby się takich takimi rzeczami po prostu ukrywać. Zaraz pojedziemy sobie na naszą furgonetką do pracy. Oczywiście zrobimy sobie kucku. Wsiądziemy do naszego vana. Oczywiście na starych, widać, że jakiś stary grat. Przydałby się jakiś nowszy. Ale cóż. Powoli ze sprzęgłem. Wycofamy sobie.
Dobra. I jedziemy do roboty. Mam zły pomysł, że jadę z tym samochodem na górę, bo podejrzewam, że nie mogę ta-, tym samochodem tam jechać. Ale zobaczymy. Jedziemy. Ge-, generalnie zostałem zaatakowany. A szkoda. O dziwo nic nie popsułem. Oczywiście sobie zaparkujemy tutaj. Mam nadzieję, że zaparkowałem prawidłowo. No, niestety na linii, ale takim maleństwem to faktycznie ciężko tym bydlęciem prawidłowo stanąć. A zresztą ja mam doświadczenie w prowadzeniu samochodów osobowych, a nie jakichś vanów powyżej trzech i pół tony. I tutaj nie wiem, coś się stało. No, oczywiście, że tak. Już myślałem, że się coś popsuło, ale nieważne. Budujemy sobie, zrobimy sobie ze wszystkich desek po prostu yy, zrobimy na wszystkie deski. Wszystko przerobimy, wszystko, wszystko na deski. Oczywiście, oczywiście. Zbudujemy sobie, znaczy zrobimy sobie, coś mi tu nie gra. To co jest cholernie nie tak. Zaraz y, ustalimy co. Bo z tego co wiem, to w tej wersji powinny być po prostu już y, okna. I te okna generalnie są. Co prawda nie są te jak y, okna, jakbyśmy chcieli. O kurde, jaka szkoda, co? Serio, nie ma jeszcze brzozowych y, bu-, y, włazów. No cóż. Trudno, przynajmniej możemy zrobić sobie okienka. Tutaj, tutaj. Robimy sobie takie coś, takie coś. I tu będziemy po prostu, będą przychodzili goście. Na górze też będą takie drzwi. I wydaje mi się, że takie drzwi po prostu będą lepsze. O! Tutaj będzie genialne. Zrobimy sobie drzewa. Bo się będzie bardzo dużo budować. I wydaje mi się, że to będzie naprawdę epicka chata.
Bardzo epicka chata. Ale pewnie yy, powiedziałem, że kobiety w Polsce nie mają dzieci dlatego, że niby nie mogą mieć yy, dzieci. Dlaczego? Ktoś im zabrania? Przecież PiS zabronił aborcji. Dlaczego powinni, dlaczego teraz nie, nie ma być, dlaczego im zabrania posiadania dzieci? Nie wiem, dlaczego? Nie, nie wiem. Tyle, osoby. Dlaczego? Bo według pana Kaczyńskiego kochanego kobiety w Polsce są alkoholiczkami. Tak. Tak. Yy, należy rozumieć słowa pana Kaczyńskiego. Zaraz do, do was wrócę. Mam nadzieję, że nie będę musiał robić cięcia. Ale wydaje mi się, że będę musiał właśnie. Na razie zrobię coś takiego. Bo chcę po prostu zrobić to w miarę spoko. Na razie będzie coś takiego. I na razie będzie coś e, takiego. E, tak, coś, coś takiego będzie. Zaraz sobie pójdę po crafting, bo będziemy dużo korzystać z craftingu. Dlatego zejdziemy sobie po crafting. Oczywiście tutaj coś będzie. Tak jak powiedziałem, w naszej po prostu państwie po prostu rządzą świnie i tyle. I nic nie mam więcej do powiedzenia. Niestety. Żyjemy w takim wspaniałym kraju, gdzie niedługo będziemy pracować za przysłowiową miskę ryżu. Tak. Tak jak powiedziała Najka. Bo pan Morawiecki nawet nie wie, ile kosztuje w Polsce chleb. A, no to już... O, a dobra. Chleb. Jest w miarę, jeszcze w miarę tani. Ale skoro on nie wie, ile takie rzeczy kosztują, no to przepraszam bardzo. Naprawdę w naszej Polsce jest coś po prostu nie tak. Ale to jest nie, nie jest chyba jakaś żadna niespodzianka, że jest taka nie inaczej. Sami przyznacie. I no, to wszystko. Mamy trochę drewna. Tutaj też sobie zetniemy, bo to też sobie skopiemy. No i tyle. Tyle w temacie. Mm.
Teraz kobiety naprawdę będą zdenerwowane po tym, co pan Kaczyński powiedział, że one są alkoholiczki, dlatego nie mają dzieci. No i super. Taką mamy po prostu w Polsce, taki, taki mamy klimat. Coś tam dupa i kupa kamieni, tak. Ale to chyba do innego polityka było. Yy, coś się popsuło. Coś się popsuło i nie było mnie słychać. Dlatego powtórzę jeszcze raz. Platforma was nie wyrypała, jak PiS na was wyrypie. Tak. Taka niestety jest prawda. Taki niestety jest świat. Yy, wydaje mi się, że tyle drewna wystarczy. Więc wracamy do naszego domu. Mam nadzieję, że wystarczy. Bo no, w zupełności chyba wystarczy. Tylko jak to zrobić, żeby to było w miarę ładnie? Podejrzewam, że nie umiem budować yy, chat góralskich. No ale co mi przyzna się, że to wcale tak źle nie wygląda. Mm. Dobra. Tak. Mm. Siup. No, tyle w zupełności wystarczy. O. Jeszcze zrobimy sobie coś takiego. I teraz możemy budować spokojnie naszą góralską chatę. Wydaje mi się, że ta chata będzie przetrwa pokolenia. Ale zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Ale wydaje mi się, że to przetrwa długi, po prostu długi czas. Dobra. Na, ku, na kucaku po prostu wszystko pobudujemy. Oczywiście pójdziemy jeszcze po... Po co, po co pójdziemy? Ano, pójdziemy po drewno. Nie, nie po drewno. Nie pójdziemy po żadne drewno. Pójdziemy, moi drodzy, po... Tak, po drewno. Pójdziemy po drewno, bo jak widać, PiS nam obiecał tyle węgla, a jest bardzo drogi. Jest y, tylko tyle, że nie może kosztować więcej niż dwa tysiące i to jest bardzo dobre.
Świetnie. To się naprawi. No, to się naprawi. Ale na razie nie możemy tego zrobić. No, super. Ta, ta sama śpiewka. Skaczemy sobie. Bo może coś tego jeszcze będzie. Może będzie z tej mąki chleb. Dobra. Wydaje mi się, że to będzie spoko opcja. Zrobić coś takiego. No i dobra. To wygląda już w miarę dobrze. Więc tutaj możemy sobie odpuścić. Natomiast tutaj, no, wygląda to tragicznie. Dlatego to poprawimy. I będziemy mieli zaraz coś takiego. I wybudujemy. O. Zaraz to wykopiemy. Kopiemy po prostu. Bo zależy mi na wybudowaniu jakiejś w miarę porządnej chaty. A to nie jest wcale takie proste. Dlatego nie ma co mnie poganiać. Artysty nie wolno generalnie poganiać, dlatego nie możemy oczekiwać po prostu natychmiastowego poprawienia życia ze strony PiSu, prawda? No oczywiście. Nie możemy pana Morawieckiego, Kaczyńskiego poganiać, bo nic z tego dobrego nie wyjdzie. Mam nadzieję... Nie, to tak nie może być. Ym, mam pomysł. To zrobimy tak. A to zrobimy tak. I teraz, jak już to mamy, to możemy iść na górę. Oczywiście tutaj mamy wszystko pięknie obrobione. Mm.
Tu niestety coś się popsuło. Nie było mnie słychać. Więc y, tutaj niestety zakończymy po prostu chyba. No, zakończymy odcinek, bo zobaczcie. Dużo dzisiaj zrobiliśmy, nie za dużo, ale coś tam jest. I tu możemy sobie print screenować. I teraz pojedziemy naszym samochodem po prostu do domu, wrócimy, bo dzisiaj robotę skończyliśmy. Więc wyjeżdżamy. Dobra. Jedziemy po prostu do domu. Oczywiście taka, to jest taka ciężarówka dobra, że po prostu się nic nie dzieje. Oczywiście nic nie, nie zostało naruszone, popsute, więc możemy jechać do domu. Oczywiście zamkniemy sobie drzwi i jedziemy. Oczywiście policja była. Niestety takim samochodem ciężko manewrować, ale jak widać się da. Dobra. Idziemy po prostu do naszej yy, roboty. Wracamy do roboty. Mam nadzieję, że się nic nie stało takiego. Wyjdziemy sobie tyłem z tej ciężarówki. Niestety wiem, że to jest pobagowane. Trochę. No ale cóż. Robotę można, robotę można generalnie uznać za skończoną. Tak. Tylko mam prośbę. Dobra. Dobra. Wydaje mi się, że wszystko jest tutaj wykonane należycie. Oczywiście światełka zgasimy w naszym wanie. Wychodzimy i wracamy, moi drodzy, do domu. Oczywiście urząd gminy Muszkiniec, oczywiście nie będziemy kradli, kradli karawanu, tylko pójdziemy sobie z buta do domu. Oczywiście na skróty. Wiem, że to jest, będzie męczące i niebezpieczne.
Ale nie mamy wyjścia. Zaraz zjemy kolację i chyba pójdziemy spać, wiecie? Tu są nasze maszyny. Oczywiście jest świnia. I oczywiście jest inna świnia, w innym znaczeniu, w drugim znaczeniu. Oczywiście zabił mnie pająk. Więc nie jest dobrze. Ale spoko, możemy wrócić po nasze jakby przedmioty. Tu sobie zrobiliśmy sobie taką kuchnię w ostatnim odcinku. W ogóle się nie chwaliłem.